Reaguję na spotkania z Polakami. Ja najchętniej byłbym z wami i wiele godzin, i pewnie w kolejnych dniach, bo potrzebuję tego, aby być blisko Polek i Polaków, bo z tego czerpię swoją moc i chęć do pracy dla naszej narodowej wspólnoty. Ale dziś posłucham Pawła Szefernakera i muszę mówić krótko, moi kochani, więc na sam koniec jeszcze raz wam dziękuję. Proszę was o to, abyśmy w najbliższym czasie nie zmarnowali tej wielkiej społecznej energii, którą udało nam się wytworzyć. Tej energii, którą tworzyły i komitety obywatelskie, którą tworzyło Stronnictwo Polityczne Prawa i Sprawiedliwości, którą tworzył Związek Zawodowy Solidarność, fundacje, stowarzyszenia, ruchy i wszyscy wy. To jest energia społeczna, którą udało nam się zbudować i która doprowadziła do tego, że uzyskałem 10,5 miliona głosów w tych wyborach prezydenckich. Proszę was, nie zmarnujmy tej energii i zróbmy wszystko, żeby budować wielką, silną, odpowiedzialną społecznie i ambitną Polskę. Niech żyje Polska! Dziękuję.
Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska!
Proszę Państwa, serdecznie dziękujemy panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu. Karol Nawrocki, prezydentem Polski!
Karol Nawrocki, prezydentem Polski! Karol Nawrocki, prezydentem Polski! Karol Nawrocki, prezydentem Polski!
Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Nasze wojska na nasze granice do obrazu! Nasze wojska na nasze granice! Nie będzie Niemiec! Luna
Karol Nawrocki, prezydentem Polski! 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 Szanowni Państwo, będziemy formować marsz, by udać się na Plac Zamkowy. Będziemy szli ulicą Matejki, tam zaraz na początku formujemy czoło marszu. Ulica